Dzień dobry, dzień dobry, moje miłe. Witam Was w takim no, troszeczkę letnim jeszcze klimacie. Zaczyna, widzę, się już robić troszkę ciemno, może spadnie zmrok, więc sobie pozwoliłam na pomoc światłem sztucznym. Ja już jestem po wakacjach, mam nadzieję, to znaczy nie mam nadziei, bądźcie jeszcze na wakacjach, <laughs> bo wakacje to fajna rzecz. Rozpocznę od dzisiaj taki cykl, to będzie taki mini serial pod tytułem 7 głównych grzechów. To będą takie 7, może nawet więcej, bo wiecie co, to jest zawsze tak, że jedno wychodzi z drugiego i to nie można tak rozdzielić dokładnie jedno od drugiego. To jest taki łańcuch zachowań i błędów, które robimy my, kobiety, w związku, w relacji DM, jak ja tam mówię, damsko-męskiej. I omówimy sobie pewne szczegóły, pewne sprawy, tak abyśmy mogły przejść już później do zupełnie innych tematów i no wiecie, jak to jest, to zawsze trzeba, żeby <laughs> robić jakieś działanie, cokolwiek, jakąś pracę, nawet ćwiczenie, to trzeba znać podstawy i reguły zachowań. No i od tego to jest taki punkt zerowy, można sobie startować i później popracować i robić pewne sprawy. Już przygotowuję nowe plany, przygotowuję nowe zabawy, przygotowuję dużo ciekawych rzeczy na mojej grupie zamkniętej tylko i wyłącznie dla kobiet, BeQueenWomen'sClub. Zapraszam bardzo serdecznie. A jeśli mnie nie znasz, ja jestem Bea Solaris, zajmuję się psychologią, zajmuję się coachingiem i pracuję nad tematami relacji DM damsko-męskiej, nie tylko, i różnymi wszelkimi właściwie tematami, które interesują się kobiety.
Dzisiaj omówimy sobie, to znaczy takim tematem, głównym tematem jest, jak już powiedziałam, głównym tematem są błędy, takie podstawowe błędy, które robimy, nie zdają sobie zupełnie sprawy, bo tak nas nauczono, mnie również, także niech Wam się nie wydaje, że ktoś wychodzi poza temat. Każdego to dotyczy, każdej kobiety, przypuszczam. I no cóż, tak nas nauczono, tak się znamy, musimy się oduczyć, aby żyć pięknie, szczęśliwie i aby być zadowolonym, aby zadowoloną, aby stworzyć przepiękny i taki, no taki związek, taki w tej energii, którą nas interesuje, w damskiej energii, w żeńskiej energii, no przepięknej i czuć to całą sobą. Jedną z takich tych wstrętnych grzechów jest pokazywanie przez nas, to znaczy sposób, w którym pokazujemy swoje mądrości, jakie to jesteśmy mądre, jakie to jesteśmy inteligentne, jakie to jesteśmy, znamy się na wszystkim, bo przecież to tego od nas wymagano. I niech to będzie nawet w najlepszej intencji, to nie ma żadnego znaczenia, dlatego że taka pokazówka na każdym kroku, wiem lepiej i ja jestem mądrzejsza, sprytniejsza, elokwentniejsza od każdej innej i tak dalej, i tak dalej. To naprawdę na mężczyzn to nie działa. A jeśli działa, to działa <laughs> bardzo taki, jakbym to powiedziała, bardzo takim sposób, no, wycofujący się, nie ze względu na to, że pan się wystraszył, lecz po prostu to nie jest sposób, który go mobilizuje do czegokolwiek, do współpracy w związku, do zainteresowania. Nie, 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 to nie działa, nie pracuje. Ja to zawsze podkreślam i będę podkreślała i nauczcie się to na pamięć, moje kobietki, że My bardzo się różnimy od mężczyzn. Jeżeli chodzi o nas, to bardzo łatwo może ktoś, na przykład mama, gdy byłyśmy małe, czy pani tam w szkole, czy ktokolwiek, nas zmobilizować krytyką. Łatwo mobilizujemy się krytyką, jeśli ktoś nam wytknie, czy taki, czy grzeczny, czy niegrzeczny sposób, że tego nie zrobiłaś dobrze, to jest źle zrobione, proszę to poprawić, proszę innym razem zachować się inaczej i tak dalej, i tak dalej. To powiem Wam, na nas to działa. Działa i to bardzo tak, no, bierzemy dupkę w tok i poprawiamy się. I pracujemy nad tym tematem i jesteśmy już, no, poprawiamy, przynajmniej się staramy, przynajmniej działamy w tym temacie. Naprawdę na mężczyzn natomiast ten sposób nie działa. Na mężczyzn działa pochwała. Na mężczyzn działa pozytywny komunikat typu no słuchaj, ja wiem, że ty możesz zrobić to, no bo przecież ja wiem, ja widziałam, że ty jak się postarasz, to ty wszystko potrafisz i jesteś taki mądry i taki wielki i taki tam i to i siamto. I naprawdę pochwała sprawia na niego to, że on rośnie w swoich i w oczach innych i chce dać więcej i będzie się starał i będzie pracował. W najgorszym, ja mówię, w najgorszym wypadku kobieta może powiedzieć, że wiesz, no ja wiem, że potrafisz, no postaraj się, bo naprawdę bardzo, bardzo mi jest twoja pomoc potrzebna i bez tego się nie obejdę, nie ma żadnej sprawy, nie ma sprawy. Chwalenie, pochwała, ogólnie takie podnoszenie mężczyzny w jego oczach i w naszych oczach sprawia to, że wspiera go i wtedy on chce dać jeszcze więcej i jeszcze więcej, jeszcze lepiej coś zrobić, jeszcze lepiej się czuje, bardzo dobrze. Imponuje mu to, że on widzi tą swoją publiczność, która tak bardzo i absolutnie się nim zachwyca. <laughs> No cóż, no tak to jest. My jesteśmy nauczone i tak nauczone, że mężczyźni lubią mądre kobiety, że musimy umieć wiedzieć, dobrze się uczyć, bo w przyszłości spotkamy wtedy takiego fajnego, porządnego, również mądrego mężczyznę, który wszystko umie i to tak wzbogaca związek i to nam pomoże zbudować no, taką wspaniałą, wzajemną relację. Podobne i tym podobne. No i muszę Was rozczarować, moje dziewczyny, że to nie działa. To absolutnie to nie działa w relacji osobistej mężczyzny. To jedynie, co może działać, gdzie może działać, to jest biznes. Biznes, tak, owszem, tam są zupełnie inne układanki tego puzzle i tam to oczywiście może się sprawdzić. W relacji damsko-męskiej nie. Bardzo często, na pewno żeście się spotkały również silne kobiety, kobiety sukcesu, kobiety takie, które w swoim życiu zdobyły czy zbudowały sobie taką drogę bardzo poważnego sukcesu, jakbym to mogła powiedzieć, mają problem ze znalezieniem partnera. Są to bardzo często kobiety same, samotne. I to nie dlatego, że w ich życiu, że nie ma mężczyzn równych im tak mądrych i tak fajnych i takich na tym samym poziomie i czy po prostu lub odwrotnie. Och, jeszcze powiem, że widzimy, nieraz widzimy, poznamy mężczyznę, który jest takim bardzo sukcesywnym, bierze sobie za żonę swoją sekretarkę czy coś tam, dlatego że no on właściwie nie potrzebuje partnera, on nie potrzebuje kumpla do spraw biznesowych, tylko on potrzebuje kobiety do relacji damsko-męskiej, a te relacje działają zupełnie, zupełnie inaczej. I ja zawsze tak tonuję Pewne dwie sprawy. Jest bardzo wielka różnica między kobietą mądrą a przemądrzałą. Nie ma nic wspólnego. Mądra kobieta czasami potrafi zamilczeć, potrafi się wycofać, potrafi odpuścić. Przemądrzała kobieta bardzo często, nie wiem, żebyście się spotkały, ale się spotkałam wszędzie, w każdej przestrzeni. Często jest to kobieta, która wytykająca palcem, a tego nie zrobiłeś tak, a to się robi tak, bo ona wie lepiej, prawda? Zrób to tak, a to siam, to tak się robi i tak ogólnie ta jej przemądrzałość to zwłaszcza osobą, ona tego nie widzi, kobieta sobie nie zdaje sprawy, że w ten sposób się zachowuje wstrętnie, mogę powiedzieć, bardzo, bardzo łatwo. I tak na każdym kroku źle, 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 no to jest źle, tamto jest źle, no to już to już jest zupełnie kompletna klęska. Mężczyzna nie będzie próbował się wybić, mężczyzna po prostu takim raczkiem będzie wycofywał się z tych sytuacji, odpuści raz, drugi. Mówiłam to też, podkreślałam i będę podkreślać i otworzę na ten temat będzie osobny filmik. Kobieta ma większy wpływ na dynamikę związku i potrafi mieć większy wpływ i opowiem w którymś momencie, dlaczego to tak się dzieje i jak to się dzieje. A wracając do naszego tematu i do naszego grzechu, pierwszego i głównego, warto tutaj sobie zadać pewne pytanie, to znaczy ja kobieta, każda kobieta w swoim związku, czy chcę mieć rację, czy chcę mieć relację? Bo zachowanie tego typu, że mam rację, no zrobiłeś tu błąd, a tam źle i ten, to nie jest kłamstwo, bo przecież to jest prawda, tak jest, no bo przecież no, tak kobiety często, no przecież ja nic nie skłamałem, no tak jest. No tak, ale on to słyszy inaczej. Inaczej niż to słyszy. Nawet maleńki jakiś błąd, który mu powiesz, to on słyszy, że jest słaby, że jest do niczego, że nie warto nawet próbować. I On odbiera sygnały nie o kobiecie fantastycznej, tej, której się zakochał, ten, którą uwielbiał, ten, którą tam sobie jeszcze kocha z pewnością, tylko taką zwykłą jędzę, która nie ma nic innego do wykonania, do roboty, nie ma się czym zająć, zajmuje się jego błędami, wyłącznie. I dlatego tak jeszcze raz powtarzam to pytanie. Chcę mieć rację, czy chcę mieć relację? Warto czasami ugryźć się moje dziewczyny w język i po prostu skierować rozmowę na zupełnie inny tor, na zupełnie inny temat lub w inny sposób, inny klimat. Nie warto pokazywać, jaką jest się wszystko wiedzącą i że wszystko się zna, wie na ten temat. Niech on sobie ten swój błąd zrobi. On później, czy to tam jakąś tam szafkę skręci źle i niech on sobie skręci źle. Później ją rozkręci, jeszcze raz przykręci i straci 5 godzin raz, a później już będzie wiedział, gdzie są te błędy. On sobie to znajdzie, on sobie da radę. To nie ma sprawy, nie ma żadnego problemu, nie ma żadnego kłopotu. Nie wolno nam się wtrącać, nie powinnyśmy się wtrącać. Dobrze jest, abyśmy dbały o to, żeby nasz mężczyzna czuł się dobrze, żeby czuł się przyjemnie, żeby czuł się ważny, żeby się czuł doceniany. Wtedy jemu jest dobrze, on nas dopieszcza, on to po prostu oddaje w naszej relacji. Ach, no to też to, jak my się czujemy dobrze, to on się czuje dobrze i tak będzie fajnie sobie to współgrało. No nie wolno mu się czuć jakimś takim pomniejszonym lub byle jakim czy cokolwiek. Tyle na temat właściwie. Wiem, że to jest taki króciutki temat i bardzo łatwy do zrozumienia. Przemilczeć, wycofać się, nie ma mądrości ani przemądrzania się, to już zupełnie. Jeśli wiemy, to wiemy dla nas, nie wiemy to dla niego, on się nauczy, potrafi się nauczyć. Temat jest bardzo łatwy, bardzo trudno się <laughs> tego nauczyć i wprowadzić w życie, ale niestety musicie. Nie ma zmiłuj się, dlatego że Ja już tak zawsze mówię, że wszystko jedno wynika z drugiego, to jest wszystko połączone, nie ma oddzielnego punkt A, punkt B, punkt C i tak dalej i każdy jest osobno, nie. To się dzieje razem, wszystko wspólnie, tylko w zależności czasami w jakich tonach pewne rzeczy tonujemy bardziej lub mniej, a błędy robimy wszystkie. Poważnie nad tym pomyślcie, poprawcie skutecznie swoją relację i wprowadźcie zmiany. Zobaczycie, jak natychmiastowo się to działa. I tyle. Jeszcze chciałam takich minutkę Wam zająć na takich ogłoszeniach parafialnych. Po zakończeniu tego serialu, to będzie gdzieś około 7 odcinków, ja postaram się to tak zrobić, bo to są takie podstawowe właściwie sprawy, o których chciałabym, abyście wiedzieli, znali, abyśmy już nie mogli, nie musieli wracać, tylko abyśmy mieli takie już podstawy. To jest tak jak alfabet, pierwsze błędy, prawda? I żebyśmy mieli odniesienie do tych błędów, tak abyśmy mogli zmobilizować się i wejść w bardziej tematy złożone. Później po tym cyklu chcę spróbować, aby zrobić nasze spotkania, może robić, może non-stop, może od czasu do czasu online i spróbujemy sobie wybrać jakąś godzinkę popołudniową w środku tygodnia, aby to się odbyło. Zobaczymy, nie wiem, no jak to będzie działać naprawdę i czy to jest ogólnie dobry pomysł, ale uważam, że no będzie przyjemniej się z wami spotkać tak naprawdę. Będziecie mogły mi zadawać pytania na żywo, w temacie oczywiście i no może będzie fajniej, zabawniej. Uważam, że tak, że może coś takiego się zadziać. No chciałabym, żebyście też były na bieżąco. Tyle na dzisiaj. Żegnam, do widzenia, do usłyszenia. Bardzo szybciutko będzie następny odcinek i lecimy z tematem. Pa, pa, girls, pa, pa.